Dzień dobry, moi drodzy, witam was ponownie w grze Władca Pierścieni Bitwa o Śródziemie 2, aczkolwiek dzisiaj gramy na modzie Age of the Ring, czyli chyba najbardziej rozbudowanym modzie, jaki znajdziecie do tej gry. Powiedzmy, że w oczekiwaniu na wersję Reforged, która może, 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 może kiedyś w końcu zostanie wydana, nazwijmy to, pojawi się w końcu, będziemy mogli nią zagrać, no to uznałem, że możemy sobie sprawdzić ponownie Age of the Ring, bo już kiedyś oczywiście grałem w tego moda, ale dawno, dawno temu. Jak wiecie, nie wiem, z 2 tygodnie, może 3 tygodnie temu na głównym kanale miałem film z Bosia właśnie dwójki. Ja tam chciałem zrobić mistrzostwa botów właśnie na modzie Age of the Ring, ale no powiedzmy, że nie wyszło. Więc no mam go zainstalowanego, więc uznałem, czemu nie spróbować i tutaj czegoś nie nagrać. Zagram sobie 2 na 2 na boty, bo nie mam znajomych, więc boty mi starczą. Z tego co wiem, to znaczy pytałem Dextera jakiś czas temu, to mówił, że nie ma zainstalowanego tego moda, to już nie zmuszałem go do instalowania i po prostu uznałem, że zagram sobie na boty obecnie. Więc 2 na 2 uznałem, że możemy zrobić takie rozstawienie, w sensie ja w drużynie będę miał Gondor, sam będę grał jako Misty Mountains, czyli no, gobliny, orkowie tam z Gundabadu, trolle, król goblinów wśród bohaterów będzie na przykład, a w przeciwnej drużynie będzie Erebor, czyli krasnoludy i elfy i taki, no po prawie powiedzmy hobbickie podejście do tematu, tak? Jak oglądaliście Hobbita, to zobaczycie tutaj zapewne wielu bohaterów właśnie z tych filmów, z tej trylogii. Dobra, no to lecimy po prostu 2 na 2, zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest najnowsza wersja tego moda, nie pamiętam, znaczy 7.3.1, nie pamiętam, kiedy się pojawiła ta wersja, najnowsza. Ja kiedyś pokazywałem z dobre kilka lat temu na głównym kanale tego moda. Nawet nie pamiętam, jaka tam była wersja, mówiąc całkiem szczerze. No wiadomo, tutaj trochę inaczej wyglądają budynki, jest dużo nowych jednostek czy bohaterów. Wśród bohaterów mamy tu na przykład, to są ulepszenia. No tak jak mówię, tu jest ten Great Goblin, czyli tam King of the Goblin Town. Jest pan Bolg, tu mamy jakiegoś Luga, jest Urszak, jest Golfimbul i Muzgash. 1300 najtańszy bohater tutaj kosztuje. Umiejętności też zostały tutaj troszkę pozmieniane. Na końcu jest normalnie Balrog. Jest ten chyba, jeśli się nie mylę, to jest po prostu zwykły latający smok, który przeleci, zionie ogniem i nara. Czyli takie w sumie nic ciekawego. No i jaszczura, czy tego tutaj pięknego Watchera to raczej wszyscy znają. Mamy takie bardziej lodowe rzeczy. Wydaje mi się, że część też raczej jest znana z frakcji Angmaru w dodatku. Oczywiście, żeby grać w Age of the Ring, trzeba mieć dodatek Król Nazguli. Bierzemy sobie wiatr. Ten wiatr będzie przewracał przeciwników, jak dobrze pamiętam, więc zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Dobra. Na razie staramy się pobudować troszeczkę.
Żeby jak najszybciej surowce zbierać. I też minimapa, to frakcja zła i dobra, może to jest jeszcze bardziej podzielone, mają to takie dodatkowe smaczki wokół minimapy. Wydaje mi się, że elfy mają takie bardziej liściaste, nie wiem, czy to tylko się dzieli na frakcję zła dobra, czy jednak na przykład Gondor jeszcze inaczej by to miał. No tak się prezentują budynki Gondoru. Tutaj chyba jakaś pszeniczka jest.
Another building, all finished up.
Może nie za ładna, ale jest, prawda? Dobra.
That one's finished.
Musimy iść w jakieś jednostki. Tutaj możemy robić orki z Majorki, a właściwie z Gundabadu.
Hold it!
Możemy spróbować.
This place ain't gonna work. I know, I know.
Drugi kolega. Mamy jeszcze jaskinię goblinów, mamy jeszcze budynek na wilki, czy też wargi i mamy budynek z trollami. Jeszcze jakieś wiwerny, takie rzeczy możemy mieć, jakieś smoczki, może to jeszcze sprawdzimy. To jest budynek po prostu do ulepszeń. No ale w pierwszej kolejności może pójdziemy bardziej w te orki z Majorki zwanej Gundabadem.
Build!
Czy ja dobrze widzę, że już bociur ciśnie?
We're done with this one.
Okej, nie mam nic przeciwko, ale on ciśnie. Ogólnie to jest fajne w tym modzie. Kamerkę sobie można ustawić, jak tam się żywnie podoba. W teorii fajne rzeczy można było nagrywać, jakieś, wiecie, scenki, historyjki. Tak fajnie właśnie sobie ustawić odpowiednio kamerę w odpowiednim miejscu. Myślę, że całkiem ładnie by to się prezentowało. No ale to już trzeba było na multi robić. Okej, to są zwykłe gobliny. Kolega ciśnie dalej. Tu mamy zwykłe jednostki na pikinierów, na kawalerię i bohaterów. Tutaj na zwykłe czopki. Możemy to ulepszyć. Może pójdziemy od razu na zwykłe czopki. Ale jak on mocno już ciśnie ten, bo on bije budynki i rozwala budynki. Dobrze, dobrze. Na bohaterów i na kawalerię. Nie wiem, czy takie rzeczy potrzebujemy. Zróbmy zwykłych tutaj. Możemy spróbować.
What else is there to build?
Przyjacielu. No, przede wszystkim tu mam jakieś drzewka, to tartaczek by się przydał.
Make yourself useful.
Nie wiem, jak szybko mnie zaczną atakować, nie?
Get up, you sacks of lard.
To może być pro... A czemu to nie mogę?
We expanded this one. Is that them?
Tutaj, o, już idą.
Build!
No, wiadomo, co mają. O, to dobrze, że mają pikinierów, bo akurat chyba zrobiłem czopka przeciwko pikinierowego. Znaczy robię, może bardziej niż zrobiłem.
The mines are being attacked.
To zrobię jeszcze jeden oddział. Tu możemy was ustawiać. Jacyś bohaterowie by się przydali. Ogólnie to jest fajne jeszcze w tym modzie, nie? No bo budynki inaczej wyglądają, ale też jest to, że te budynki mają obrońców takich przypisanych, nie? I tutaj biegają wokół tych budynków i ich bronią jakby. Panowie, robicie coś? Panowie? Panowie, bijecie się? Bo bym... O nie, elfy tu przyszły jeszcze. No dobra. Robi się nieciekawie.
Building is ready for master.
Tacy by się przydali tu jeszcze panowie. Zapraszam, zapraszam, zapraszam.
Czy ja już straciłem? Nie, to już myślałem, że straciłem cały oddział. Dobra, dobra. To są pikiniery.
Leg it, you
A nie, to jest mój kolega, dobra. <laughs> Ja chciałem klepać swojego kolegę.
you get!
To miło z jego strony, że tu przyszedł.
You worthless
Jest to naprawdę bardzo, bardzo miłe. No to spróbujmy tam jeszcze zrobić, nazwijmy to farmę, no kopalnię bardziej, ale tutaj już są wrogowie. Możemy tam pobiec, pomożemy, poklepiemy to. Ale oni się klepią już tutaj w kilku miejscach. No dobra. No to już w tym momencie robi się nieciekawie. Czyli jeszcze ten taki oddział zrobimy, to będzie na zwykłą piechotę, ci są na pikinierów, tak? A ci są na bohaterów bardziej.
cows! We'll get 'em right in the
To sobie ulepszymy oba budynki może. A wy jesteście łucznikami.
see you slacking
Wy jesteście na zwykłą piechotę, okej.
off.
Bijcie to. Uciekamy, uciekamy. Dobra, przyjacielu, zrób nam jeszcze... Jaskinia troli bardzo ładnie wygląda, bo już ją widziałem. Tu ją postawimy sobie. Wydaje mi się, że jak ktoś się tam ulepsza, to ona też zmienia się wygląd. Nie wiem, czy tutaj się coś zmieniło. Aż tak nie patrzyłem, mówiąc szczerze. Dobra, tutaj pokonane.
Everything smells
To się rozstawcie ładnie. Wy do tyłu.
see you
No bociur nasz tutaj kolega z Gondoru. Ciśnie mocno. Lecą? Krasnoludy lecą, no dobra. Podbijmy pod budynki. Na spokojnie do tego podejdziemy tematu. Nie musimy się szybko rozwijać.
We'll get 'em right
Nie wiem, czy tutaj... Dobra. Już mi biją. Ej! Ja tego nie pokonałem? O co chodzi? Co tam się stało? Bijcie to. Popilnujemy, żeby tym się nic nie stało złego. Ale to są akurat pikiniery. Dodajcie jeszcze jeden oddział taki. Jeden oddział taki na przykład.
Something smells funny.
No panienki, co tu się stało? Ja ich nie pokonałem, czy to jakieś inne coś przyszło? To jest ranne. Skąd to się tam wzięło? O, i możemy robić tutaj na przykład wielki nietoperze, ale to musimy rozwinąć. Więc to rozwiniemy sobie. Dobra. O nie. No dobra. Uciekaj. Uciekaj, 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 nie. A, przyjdziemy tam za chwilę i to ogarniemy. Nic się złego nie dzieje.
Muzcash see you
Bijcie to. Tylko mi budowniczego nie bijcie.
here for some action.
Lecimy, lecimy, nie śpimy. Zawsze możemy się, wiecie, przenosić między. To nie jest aż taki problem wtedy. Tutaj zacznę mi to bić pewnie. To prędzej tu spróbujmy. Panowie, ale przyjdźcie tu z pomocą. W sumie tak głupio się tutaj wbiłem. Chociaż nie, dobra, bijemy te wargi mocno.
Death to Greenland!
Jak tu się drze. Rozwalać, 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 mordować tego warga. Zaraz rozwalać to szybko.
Place destroyed.
O kurde, dużo krasnoludów ciśnie.
Something smells funny.
To rozwalmy może szybko.
You gets.
Porobimy dużo tych panów. Ej! Kurde, wy mieliście być łucznikami, co wy robicie?
Will fear the orc.
Co oni odpierdzielają? Łucznicy do tyłu.
Slice Slice! Slice!
Tam to bić. Rozwalić to do końca.
See you slacking off.
Ciach, ciach, ciach.
The misty mountains are something smells funny.
Dobra, wy się tam wbijajcie. Wy się wbijajcie. I tu was wypuścimy. Cyk, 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 cyk. Dzień dobry.
Yeah?
I tam proszę to wszystko rozwalać. No widzę, że to jeszcze mi atakują. Panowie, pomóżcie tutaj. Dobra, co tu się dzieje? A, tam jeszcze mi biją. Mhm, tyle z tego było. Dobra, ulepszenia trzeba porobić, ale to chyba nie ma znaczenia, gdzie to postawimy, tak na dobrą sprawę.
The misty mountains are
Bić... O nie, tu są łucznicy. Ej, w sumie...
spine of you.
<laughs> Możemy tak to porobić. Dobra, zaspamujemy to wszystko, nie? W sumie jeszcze te może by się przydały dwa oddziały. To są pikinierzy po prostu. Ale widzę, że... Co tu się dzieje? Jak mój kolega już mocno ten... Bo ten kurde frajer tutaj przychodzi do mnie, ten elf, zamiast się... Ale przynajmniej mój kolega też go tam stara się klepać.
Everything smells
Dobra, tego tutaj zróbmy. Chociaż ten oddział wolałbym wycofać. Jakieś upgrade'y. Jest tu coś, co leczy? Nie. Nie. Koszt, dobra, koszt bohaterów możemy zmniejszyć. Było tam coś o leczeniu?
ready to stick it to
Chyba nie, albo jestem ślepy, ale nic tu nie ma o leczeniu. Chyba nic nie ma, no dobra. To dajcie mi nietoperza. A, i tutaj jest pan troll, który teraz broni tego budynku. Ładnie to się prezentuje.
Yeah?
Tutaj chodźcie, cała armia. Bo tutaj przeżyło z krechą żyć. O, jestem z was dumny.
Something smells why?
Jestem z was dumny. Nie? O kurde, tutaj jeszcze przyszli, no.
Everything smells ready to stick it to him.
Świnie tłuste. Też już uciekli.
Where's the bloody meat?
Chodźcie tu.
Spill the mountains are
Wszystko tu. Wbijamy się i mordujemy. A właśnie, mamy już ulepszenia, tak. Płonące strzały. Za tysiąka płonące strzały! Ty, ale co się dzieje? To jest kawaleria Gondoru. Co tu się dzieje? W sensie, no, że ten elf to tak po dupie dostaje dość mocno od Gondoru.
why?
Dobra, jest, wiecie, to są gobliny, to się naprawi za chwilę. Nic się tu złego nie stanie.
Don't let Muzka see
O nie, zabili mi budowniczego. Uciekaj, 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 przyjacielu. Już brakuje tylko tego, żeby ciebie zabili. No dobra, tutaj możemy sobie postawić dalej. Mamy płonące strzały.
Why? Everything smells funny.
A, płonące strzały też te jednostki, które bronią budynków dostały. Ej, to jest spoko opcja. A właśnie, mamy nietoperza. Chodź, panie nietoperz, bo tu jakieś frajery niszczą mi budynki. Zaraz to ogarniemy. Poproszę dla was płonące strzały. No, dobra. Goni, goni go! Dawaj, znaczy go, ich. <gasps> Widziałem bohater... O nie, no i się zaczęło bohatarzynie.
Run
<laughs> Bohatarzynie się zaczęło.
Ojojoj. Ojojoj, tu się robi, ojojoj.
Don't let Muzgat see you.
Zabić tego pięknisia. Teraz będziemy mieli 10 punktów. To jest akurat jedna dobra rzecz, ale słabo go bijemy.
Something smells funny.
Tu ktoś jest jeszcze? Dobra.
Move, you sods!
Chodźcie tu. No bo kurde.
Bastards!
Płonące strzały niby mamy, ale my nic nie robimy. Dobra, jest zadychę. Co robimy za dychę? Możemy robić, że jak wszystko zabijamy przez 120 sekund, to dostajemy dodatkowe surowce, albo że zwiększa produkcję orków <laughs> orkowskich z mori. Nie no, chcemy może więcej hajsu za zabijanie. Tylko teraz mamy mało jednostek tutaj, na których byśmy mogli się skupić.
Everything smells funny.
I też za bohatera pewnie byłoby więcej. Nie wiem, weźmy to. Zdążyliśmy? Do tego nie chciałem klikać przy okazji, ale okej. Chyba się udało. Są dodatkowe surowce. Można zacząć robić bohaterów. A, i tu jest ten troll. A nie, możemy przejąć kontrolę nad jakimś legowiskiem. Okej. Ile król goblinów? Może na króla goblinów pozbieramy sobie dla beki. Chociaż ja nie robię w ogóle goblinów, to głupio, nie? Ale zrobimy go dla beki.
Why? Everything smells funny.
O, kolejny znany przyjaciel z Hobbita biegnie. Mamy radę? Mam nadzieję. To jeszcze nie ma płonących strzał. O nie, zabili mi nietoperza. W ogóle na niego nie zwracałem uwagi, mówiąc całkiem szczerze. <laughs> Dobra, Fili zabity. Hajsy dostaliśmy za niego. Gdzie oni tam? Uciekaj, panie budowniczy. Znaczy, panie budowniczy, wejdź pan do środka. Wyjdź mi tutaj. Dobra, nic się złego nie stało. A, możemy robić wieżyczki do obrony jeszcze. Może tu postawię.
Something smells funny.
Udało się? Tylko czemu tu jest ogień?
Where's the bloody meat?
No tu się stało, tu w ogóle.
Leg it, you whelps!
Proszę to pozabijać, dobra. Bo my tak się mało skupiamy chyba na tym, że trzeba jednak się rozwijać. No ja wiem, że atakują, no.
The Misty Mountains are ours!
Dobra, mamy Great Goblin. Piękny jesteś. Chodź tu, pięknisiu. I ty masz kolegów. On ma kolegów. Nie zwróciłem uwagi. Mój sojusznik bot wygrał. O Boże święty. Co ten Gondor taki potężny? Przecież te elfy nic mu nie zrobiły. Przepraszam, panie król goblinów. Co pan tam ma? O, wojowników może jeszcze tutaj zrespić sobie. No i taki piękny pan sobie tu bije, nie? Siups. Istnieje, istnieje. Bije, bije. Ale serio nie mam tutaj nic o leczeniu, czy jestem ślepą bulwą?
The eyes.
Przepraszam, ja tu czytam, kurde, dajcie mi pauzę.
No nic nie ma raczej. Możemy dać, że jednostki dostają po dupie w pobliżu naszej fortecy.
Stick it to him!
Get them away from the mine!
Ulepszmy, co my tu jeszcze mamy. Kamienne trolle, a tutaj mamy moje ulubione olbrzymy.
We've expanded the fortress!
No dobra, ale jak pokonaliśmy... No nie, panie bocie!
They're attacking the lumber mill!
<laughs> Co się dzieje? Nie, ten Gondor jakiś przekokszony jest. Jak ten Gondor by wygrał dwóch na jednego, nie? Daj się pan pobawić, panie Gondor. Dzień dobry, co my tu mamy?
Well, well, well.
W sensie to jest umiejka Gondoru, ale what? Dobra, no sorry, ale musimy iść się bić, bo wygląda na to, że mogę sabotować mojego kolegę? Tak nie za bardzo byśmy dali radę. Chociaż no jeszcze, ja bym powiedział, że to jest bardziej problem taki, że Gondor jest bardzo nastawiony, znaczy inaczej, wszystkie boty są nastawione na atak tutaj, ale one się nie bronią w ogóle. <laughs> To jest ten problem, no bo tutaj se chłop lata gdzieś jeszcze, zamiast wracać do swojej siedziby i się bronić.
The fissure has been expanded.
Pokażcie mi tego kamiennego trolla.
We're low on resources.
Ja już mogę dwóch, ale się nie da.
Mines are being attacked. It's an attack!
Tam dalej się skupiają na ktoś tam dalej biega, no. Doszliśmy tu. W ogóle ile wieżyczek ma ten bot? Co tu się odpierdzie? Ale co? Czemu płynące strzały takie potężne na budynki? O, naprawił świnia.
That'll do it.
O, przepraszam, nie patrzyłem totalnie na ciebie.
Where's the bloody meat?
Okej. Dobra.
I'll break your spine if you don't move. Go!
Patrzcie tu. To też jest jakiś dziwny budynek.
Move, you sods!
Ile kosztuje wskrzeszenie pana króla goblinów?
The attack troll is ready.
Dużo. On nad poziomu nie wbił, nie? Taki syf. O kurde.
That one's mine!
Rozwalcie jeszcze tylko to i spadamy stąd.
What?
Jakie piękne.
Move it, coward!
Co to kurde, jakie to jest piękne. Ja to chcę. Szybko. Rozwalać to, zanim was rozwali. Dawaj. Dobra. Proponuję, żeby wszystko się wycofało. A, to ty jesteś kamiennym trolem.
Crackling fire, shelter, bit of murder.
No, okej. Nie jesteś jakiś szczególny, bym powiedział.
We're done with this one. Fix that attitude of yours.
A kolega tak stoi i pozwala... O, a, okej.
Get them away from the mine.
Gondor tu przysyła pomoc. Panie trollu, pan to pokona, nie?
There will be no slacking here.
Bo potrzebujemy tego zdecydowanie.
You know what to do.
Siups. Dobra, walnął.
It's a trap!
Dobra, panie, nie bij pan mojego trolla. Ej, serio? Nie mam nic do leczenia?
Don't let Mustache see you slacking off.
What? Dobra, o, proszę mi wskrzesić przyjaciela.
To mi się nie przyda. Leble, bleb. No nie ma nic o leczeniu. Że jakiś specjalny budynek jest od tego. Zróbmy sobie drugiego budowniczego. No, panie Bociurze, pan... Może pan tak nie bić tego mojego biednego krasnoluda? Co ten Gondor taki przekokszony tu się... No kurde, co się dzieje z tym Gondorem? Naprawdę. Przecież to jest jakiś przekoks. Pierdziule. No dobra. No tutaj widzieliśmy już raczej wszystko ciekawego. No już tego nie... A nie mogę tego zrobić nawet? Czemu niby? Czego nam brakuje? Mam hajs, mam command pointsy.
We've got things to do.
A! Upgrade'a potrzebujemy jakiegoś śmiesznego. Z fortecy to są te takie upgrade'y. To jest potrzebne. Okej, dobra. Zbudujmy to w takim wypadku. Poproszę tych panów. Na razie to tyle. Nie wiem, bardzo by byłoby miło, jakby bot, mój współsojusznik się trochę ogarnął, bo ten Gondor jakiś przekokszony, naprawdę. Dzień dobry. Mamy tu Gloina. Okej. To niezły Gloin. Ale to jest problem, nie? No, panie bocie, pan ewidentnie powinien się bronić, a pan na mnie leci. Nie wiadomo po co.
The work never ends here.
No, ostatecznie raczej wszystko, co mieliśmy postawić, to już tutaj postawiliśmy.
Sword Orcs, here for some action.
A tutaj ulepszenia.
They're attacking the mine!
Co ja to potrzebuję? Level 2 Goblin Horde. A, bo ja podejrzewam... Tak, ja wiem, co to jest.
All right, get back to work!
Chodzi pewnie o Goblin Cave'a, żeby go ulepszyć. Domyśl. Halo, bo tu biją.
The Misty Mountains are ours.
Ui. I tu biją. A tu mi się nie podoba, że biją. No, chciał sobie człowiek porobić jakieś fajne rzeczy. Co tak długo się robi mój król goblinów?
Sword Orcs, here for some action.
You thought you could escape me.
No.
Look who it is.
Nie wiem, jakim cudem chłop nawet nie wbił poziomu, nie?
Get them away from the mine!
No ale dobra.
Why, everything smells funny.
Robiliśmy ten upgrade. Robi się, robi się, okej.
Keep your kills ready!
Nie wiem, czy to jest to, co nas... No bo Goblin Horde, nic takiego innego my tutaj nie mieliśmy.
Fix that attitude of yours!
Nie, to jest Goblin Horde.
We've expanded the fortress!
A, czyli to musi zdobyć poziom, czyli rozumiem, że to w ogóle to też surowce daje? O? Serio? Okej. To nie wiedziałem. To jest ciekawa, ciekawa sprawa.
We expanded the caves of
No tak, to też generuje surowce. Okej. Dobra, ustawmy się tu grzecznie. Ja pierdziulę, panie, no. W życiu już nie biorę za sojusznika człowieka, nie?
Treasure trove.
No człowiek...
Better curious now.
<laughs> Powiedział LUTEL, który wziął bota za sojusznika. No wiecie, o co chodzi, no. No Gondor przekokszony jak zwykle. Ja by się spodziewał. A no to nie, to totalnie nie o to nam chodziło. Tak, możemy już robić ulepszenia. Poproszę ulepszenia do moich panów. Czy ty możesz zrobić tak? Legowisku, tu jakie wiwerny, jakie smoki może będziemy robili. A po co mi ten bot tu po to postawił, nie? Tak na dobrą sprawę. Chodźcie tu, piękna armio. Nie no, Gondor przyszedł tutaj. I po prostu wszystko rozwala. Ja mogę przyjść, pobić trochę budynków, ale... Na tym się... Ale budowniczego możecie zabić, wiecie? No.
The scavenged armor is ready.
Uhuhuhuhu. Wbijać się. Mogę wam już wrzucić pancerz? Proszę. A tym mogę wrzucić pancerz? Mogę. A trollowi mogę wrzucić pancerz? On ma! O, mogę mu kupić kurczę hełm. Kurczę hełm. Hełm z kurczaka. Zabijcie tego budowniczego. Tun, tun. Dobra. Do tyłu poziom wbił, ale on tam nic nie ma.
We've expanded the treasure trove.
Tak, powinienem inne jednostki robić, żeby jego bonusy tutaj działały. Ty kupiłeś, masz ten... On ma hełm! Pokaż się. Pokaż się tu. Jak on ma hełm? Kupmy mu wszystko. Jaki on przekokszony będzie teraz.
Yeah? What?
Ale możemy tu trochę poniszczyć. I co tu można robić? Takie wiwerny, opancerze i Cold Drake. Dobra, ulepszmy to. Może jeszcze uda się to zrobić. To rozwalone. Uciekać, uciekać, uciekać. No to, przyjacielu, nie przeszkadzaj w życiu. Very well. Very well. Właśnie, bo ty miałeś... O kurde, ale przyzwał armię frajerów. O pierdziule. Jakie to szybkie! Co tu się dzieje? Jak się rzuciło <laughs> na... Rozwalcie tę katapultę, rozwalicie ją? No tak 3 na 10, mówiąc całkiem szczerze.
The fissure has been expanded.
O, no i tyle było z mojego obserwowania tego moda.
They're attacking.
Okej, okazuje się, że Gondor jest przekokszony. Ja bym powiedział, że Gondor sam to ugrał, nie? I to dość mocno. No cóż, takie jest życie. No ja za 10 mogę tutaj... Nie, tego nie mogę. No tutaj coś jest było z leczeniem tak naprawdę. Ale już do tego nie dojdziemy niestety. Więc pozostało poniszczyć pozostałe budynki frajerów.
I tak oto się prezentuje ten piękny modziek. Cold Drake'a za 2000 już pewnie nie zrobię. O, zabili nam kolegę. Jak jeszcze nie zabili, to zaraz go zabiją. Uciekaj! Może przeżyjesz. Very well. Ale ten jak ładnie wygląda. Nie, no to jest fajne, nie? Także upgrade'y można mu kupować. Kurde. To maszyna do zabijania jest teraz. Dobra, stój tam w krzakach. Czemu ten bot jeszcze się rozwija? Czemu budowniczego będzie zabić? Rozwalcie to. Pyk. No w sumie jak budowniczego zabijemy, to... Nie no, w sumie jak ma budynki jeszcze, które rekrutują jednostki, to jeszcze GG nie będzie. No właśnie, idziemy tam. Drake się robi. Drake się robi. Może się zrobi. Dobra. Czekajcie. Zabijcie tego budowniczego. Będzie tylko nam nudził. Zabić go. Dobrze. Ten niech tam sobie bije. Zostały dwa budynki. Nie! Nie! Chciałem Drake'a zobaczyć i nie zobaczymy. No to tak się prezentuje Age of the Ring, moi drodzy. Sorry, nie sądziłem, że Gondor tu się okaże jakimś przekoksem, który tak naprawdę sam ścisnął dwa boty. Ja tak chciałem na spokojnie do tego podejść, ale tutaj mamy, widzę, spoceńca w postaci bota gondorskiego. No cóż, Age of the Ring, bardzo fajny mod. Jak chcecie, możecie sobie go zainstalować sami i pobrać w ogóle, jak znajdziecie informacje w necie, jak to zrobić. A jak nie, to sobie nie zagracie. <laughs> Przepraszam, nie wiem, co się stało. Ja mam rączki tutaj. <laughs> No. Także tego. A, jeszcze mikrofon bije. Przepraszam. Dziękuję za obejrzenie tego wspaniałego materiału. Boś. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to fajnie, jak nie, to też fajnie. I cóż, dziękuję. Do widzenia.